Cześć kochani, Iwi się kłania. Hej. <laughs> Słuchajcie, tak mnie naszło troszeczkę, by zrobić zupełnie inne czytanie niż było to dotychczas i w zasadzie <laughs> gdziekolwiek spojrzę, tam są czytania w temacie lustra, relacji. No ale co z osobami, które są w trakcie rozwodu? Co z osobami, które chcą zmienić swoje życie? Odejść od życia, którego znają, odejść od strefy komfortu tak zwanej. Słuchajcie, <laughs> dlatego postanowiłam zrobić czytanie dla Was, którzy są w trakcie rozwodu, którzy każdy dzień jest niepewny. Nie wiesz, czy przyjdzie wiadomość w tym temacie od twojej ekspartnerki, ekspartnera, co przyniesie ci los w trakcie, a może później jeszcze. Słuchajcie, to jest ogólne czytanie. Ogólne czytanie, pamiętajcie, że no nie z każdym będzie rezonowało. Ok? To czytanie jest bezterminowe, więc jeżeli trafisz to na mój kanał i właśnie na ten temat możecie akurat w tym momencie zainteresować. To będzie czytanie właśnie dla Ciebie. No dobrze, zobaczmy, co u osób, które są w trakcie rozwodu. W jakiej są teraz energii? W jakiej energii jesteś Ty? Osoby, które są w trakcie rozwodu. Można by powiedzieć, że rozwód w toku. Zobaczmy. Może sobie rozłożę najpierw karty, tak będzie wygodniej. Bynajmniej dla mnie. Was proszę o cierpliwość. To będzie główna energia, ok? Co zaszkodzi?
Co pomoże? Co jest nieuniknione? Wynik, rada. Ok. I patrzmy, w jakiej jesteś energii, dla kogo to jest w ogóle czytanie, w jakiej sytuacji się znajdujesz. Moc i pustelnik, zobaczcie, wielkie arkana. W jakiej sytuacji się znajdujesz? Widzę tutaj osobę, powiedziałabym, że to czytanie to zależy, w jakiej jesteś sytuacji. Widzę tutaj osobę, która dominuje w związku. Może to być kobieta. Jesteś, może mówię tutaj do mężczyzn, którzy są w związku, gdzie czują się osamotnieni, jak ten pustelnik. Czujesz, że musiałeś podjąć te kroki, ponieważ czułeś się nieszczęśliwy. Jeszcze sobie dopowiemy, dlaczego siła? Siła, dlaczego siła i pustelnik? No proszę, no. <laughs> Tutaj widzę uzależnienie być może od osoby, od partnera, partnerki. Może ktoś uzależniony jest finansowo jeden od drugiego. Nie mówię kto, ponieważ no, u każdego będzie zupełnie to ktoś inny. Może to być żona, może to być mąż. W każdym razie tutaj widzę osobę, która chce rozpocząć nowe życie, chce odejść od tego zniewolenia. Od osoby, z którą właściwie już się nie rozumie. Czuje się wykorzystywany czy wykorzystywana.
Tutaj jedynie możliwe, że ktoś tutaj z Was jest uzależniony od seksu, że ten seks musi być jak ta osoba chce. Czyli no powiedziałabym, że bardziej tutaj kobieta dominuje. Kobieta dominuje w związku, kobieta ma ostatnie zdanie, ostatnie słowo. Możliwe, że to czytanie może być również dla mężczyzny, który dominuje nad kobietą, więc należałoby sobie tutaj odwracać tę energię, dobrze? Co zaszkodzi ci, zaszkodzić w trakcie tego rozwodu? Co może ci zaszkodzić? A może tak. Rycerz monet. Rycerz monet. Dlaczego? Rycerz monet. Paź buław. Król buław. Świat. Co może ci zaszkodzić? Mam wrażenie, że chodzi o to, że macie wspólne dziecko, tak? Syna, może to być córka. To jest dorastająca osoba, ale jeszcze niepełnoletnia. Co może ci zaszkodzić? No, to będzie, podejrzewam, że będziecie się tutaj trzeć o alimenty, o to, kto ma rację, kto nie. Wywlekanie jakichś sytuacji przykrych z przeszłości, że to nie będzie prosta droga, ten rozwód dla ciebie. Mam wrażenie, że tutaj, jeżeli jesteś kobietą, z którą rozwodzi się partner, no, mam wrażenie, że ten mężczyzna jest blisko waszego syna, czyli bardziej są zżyci z sobą niż z tobą. Jest ten chłopiec zżyty. Tak to widzę, tak to czuję.
A jeszcze zobaczę, co jeszcze może zaszkodzić w tej sytuacji. No niepewność, niepewność, co zrobić w danej chwili. To opóźnianie, no nie jestem pewna, co robić dalej. Nie wiem, czy wystarczy mi środków na ten rozwód, bo tutaj się zapowiada niezła batalia. Właśnie o tego syna, o to dziecko. No, tak jak powiedziałam wcześniej, wywlekanie starych spraw, jakichś brudów, coś tutaj jest nie tak i nie wiesz, co może się wydarzyć. Zastanawiasz się, czy dobrze zrobiłem, czy dobrze zrobiłam, że w ogóle biorę w tym udział. Ta niepewność tutaj jest pokazana. Co ci pomoże w tej sytuacji? As monet. As monet, słuchajcie, warto będzie znaleźć sobie nową pracę, przeprowadzić się w inne miejsce. Coś nowego, rozpocząć coś nowego. Nowe przedsięwzięcia, może rzeczywiście nowa praca. Zobaczmy, o co chodzi. As monet. Królowa monet. No i co wam pomoże? Odejść od kobiety, z którą się kłócisz, z którą się jesteś uzależniony. Ja tutaj cały czas widzę, chociaż chciałabym odwracać tę energię. Mi tutaj ewidentnie pokazuje tarot, że to czytanie jest dla mężczyzny. Dla mężczyzny, który jest wykorzystywany przez kobietę w każdy możliwy sposób, gdzie poczuł się zniewolony, który nie ma nic do gadania, czuje się osamotniony. Jedynie potrzebny jest do seksu w tej kobiecie, potrzebny jest do tego, by no, jakby te swoje obowiązki spełniał. Ja tutaj nie widzę miłości kompletnie w tej relacji. Tu widzę mężczyznę, który co mu zaszkodzi. Zaszkodzi mu to, że jakieś brudy będą wywlekane w sprawie dziecka, że nie będzie to tak szybko, łatwo, ten rozwód nie przebiegnie, jak może miał, czy może ty masz taką nadzieję, że tak się stanie, no nie. Co pomoże? Właśnie ósemka mieczy mówi o uzależnieniu od osoby. Tutaj znowu wychodzi kobieta, to jest żona.
Tu są te kłótnie. Co ci pomoże odejść? Odejść od tej relacji, odejść, przeprowadzić się, nie być w towarzystwie tej osoby. Oczywiście odwracajcie sobie tę energię, ponieważ to czytanie jest ogólne, no ale no nie chcę być inaczej, słuchajcie, no. Co jest nieuniknione? Co jest nieuniknione w tej sytuacji? Wisielec. Wisielec. Dlaczego wisielec? Taka obserwacja danej sytuacji. Analiza. Dziesiątka buław. Rycerz kielichów. Dziesiątka kielichów. Co jest nieuniknione? Takie, wiecie co, zastanowienie się, czy rzeczywiście dobrze robię. Czy nie lepiej się dogadać, ponieważ mnie to męczy. Być może ta druga strona, twoja partnerka czy partner, może chciał zaproponować ci coś, co mogłoby na nowo jakby zbudować ten związek, by odżył ten związek. Ktoś tutaj widzi, że no nie ma sensu się kłócić, nie ma się no co rozwodzić, ponieważ to jest tak męczące, ponieważ to tyle zabiera energii, że może warto rozpocząć na nowo, budować coś. To jedna wersja wydarzeń, a dla kogoś innego może być tak, że no chcesz za wszelką cenę się rozwieść, tak? Już nie widzisz wyjścia z sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Możesz tutaj w międzyczasie spotkać kogoś, kto będzie chciał z tobą się spotkać, nie wiem, na kawie, pogadać trochę. No wiesz, że ktoś ci się podoba, albo ty komuś i ktoś tutaj chce z tobą jakby zacząć nową relację. I tutaj właśnie są dwa scenariusze tej sytuacji. Nie mam pojęcia, w której ty się czujesz, która sytuacja do ciebie przemawia. Jaki jest wynik?
Głupiec. Rozpoczęcie czegoś od nowa. Rozpoczęcie nowej drogi. No tak, tak czy inaczej będzie to coś nowego, innego niż do tej pory. Rozpoczęcie drogi od zera. No. Słuchajcie, to jest tak, dla jednych może być taka sytuacja, że możesz kogoś spotkać w pracy. Możliwe, że znajdziesz sobie nową pracę w nowym miejscu i tutaj możesz kogoś takiego poznać. Będziesz się bić z myślami, bo przecież to jeszcze nie czas, nie pora, bo przecież ten rozwód się jeszcze nie zakończył. Jednak tutaj widzę rozmowy przez internet, spotkania częste, romans wręcz. Więc to no, może się coś takiego wydarzyć. Dla kogoś innego no, zostajesz już w tej relacji. Rozpoczynacie coś od zera. Chcecie budować, pracować nad tym związkiem. Wyjeżdżacie gdzieś. Być może albo się ze sobą jeszcze kłócić możecie, albo wiecie co, no tak, no, <laughs> intensywne rozmowy. Intensywne rozmowy, by ustalić jakieś zasady w tym związku, żeby ktoś się nie poczuł pokrzywdzony, wykorzystany, tak? Jeszcze zobaczę, dlaczego jest ta piątka buław. Piątka buław, siódemka buław, sprawiedliwość. Zobaczcie, sprawiedliwość cię dopadnie. Będziesz bronić własnego zdania, siebie. Nie dasz się wykorzystać. No, więc każdy z Was będzie zupełnie w innej sytuacji. No, nie wiem, czy to czytanie zupełnie jest do kogoś w ogóle, no ale wiecie. Jaka jest rada? Piątka kielichów. <laughs> Piątka kielichów mówi o, no o czym? No, o tym, że no, o tym, jak wspominacie te wspólne chwile. O tym, że no czegoś ci żal, czegoś ci brakuje. Tarot radzi, by odejść od tej energii, ponieważ powoduje zastój, tak? Warto pójść do przodu, wyjechać gdzieś, zabawić się, odreagować.
Rób wszystko, by odejść od tych energii, które powodują żal, które prowadzą cię w dół. Także no, tarot mówi o wyjeździe, o tym, by nawet nie chwal się nikomu, po prostu wyjedź gdzieś, zrelaksuj się. No, <laughs> życie pokaże, co będzie dalej. W każdym razie mam wrażenie, że tutaj wiele zależy. Jeszcze jesteś na takim etapie, gdzie jeszcze możesz zawrócić z drogi rozwodu. Albo ją ciągnąć. To jest ten wisielec. Tutaj właśnie jeszcze czas na przemyślenia widzę. Widzę taki na tę analizę. Więc tak naprawdę jeszcze wiele może się zdarzyć w tym temacie. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Piszcie, czy to czytanie rezonuje. I do następnego razu. Oczywiście <laughs> proszę o subskrypcję. Odzywajcie się do mnie poprzez e-mail, który jest pod filmem. Także słuchajcie, trzymam za Was kciuki i do następnego razu. Pa!